Ty stary, wytłumaczysz mi, czego znowu szukamy w sklepie budowlanym?
Muszę znaleźć jakieś materiały. Materiały, które będą przypominać mnie. To znaczy inaczej.
Przypominać ciebie. No to chyba dobrze, wiesz, szukamy.
Aha, ale jesteś zabawny. Chodzi po prostu o to, że będziemy musieli stworzyć manekina, który będzie przypominać budowę mojego ciała.
Budowę twojego ciała, dobra.
I ubrać go w rzeczy, bo dzisiaj zawisnę na sznurze.
Okej, a, a... Aha, to dzisiaj ty tracisz życie.
Tak robimy pranka.
Dobra, okej, no to domyśliłem się już.
Robimy pranka, że tracę życie i że wieszam się, no.
No to znaczy, no to będzie troszeczkę trudne do wykonania, żeby coś takiego stworzyć ogólnie, nie?
Czemu, stary?
Manekina, no manekina znaleźć teraz.
Ale to ma z daleka wyglądać tak. No wiesz, manekin poleci z balkonu na sznurze.
No.
Musimy po pierwsze kupić sznur. Manekin poleci na sznurze z balkonu, ubrany w moje rzeczy. Przecież nie będą widzieli z daleka.
W sumie no tak, tam weźmiemy taśmą, jakoś zwiążemy buty do tego jeszcze. Będzie widać po prostu, że ktoś wisi.
No tak.
No w sumie. No to co, potrzebujemy jakieś szczotki, kije i to przyczepi.
I ta... Szczotki kije?
No szczotkę weźmiemy jakąś, przyczepimy do tego taśmą, ubrania.
Mi się wydaje, że... Myślisz, że tak to trzeba rozwiązać?
No co innego.
Mi się wydaje, że bardziej... Mm, tylko to musi runąć z podobną prędkością. Rozumiesz, o co chodzi?
No dobra, no to zaraz coś wykombinujemy.
Jak ciało.
Halo, dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zakaz robienia filmików na terenie tego obiektu.
Ale dlaczego?
No dlatego, że nie można, pan jeszcze się porusza bez maski, a jesteśmy no, no niestety w pandemii.
Okej. Jeżeli jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk, taki gdzieś tam paluszki, tam na dole. Eee, to co?
No to widzimy się chyba za chwilę.
A jak pan chce, ale proszę pana, ja bardzo pana proszę o założenie maseczki.
Okej, okej. To co, widzimy się za chwilę?
Tak, widzimy się za chwilę. Dobra, chyba dwa takie kije. Wydaje mi się, że dwa, nie? Jeden na wysokość, drugi na ręce.
No ale pamiętaj, że wysokość jest równa twojej rozpiętości rąk.
Aha.
Mniej więcej. Tak jak weźmiesz tak ręce, nie?
No dobra, to ręce, nogi, trzy, bo jeszcze nogi.
Bo najlepiej wziąć dwa. Trzy? No to trzy.
No i dobra, i trzeba czymś to obwinąć, na pewno.
No to z czym to obwiniemy? Jakąś taśmą.
Re reklamówki, taśmy.
Albo taśmą dwustronną, żeby od środka jeszcze trzymało. I od środka nawet no już jedną kurtkę poświęcić, trudno. Masz tego dużo i tak.
Kurtkę mam poświęcić.
No poświęcisz kurtkę, no trudno, od środka ją obwiniemy taśmą. No później i tak tego nie wyciągniesz, nie?
Dwustronną.
No tak, żeby to się trzymało.
No dobra. It's make a fucking sense.
Jakąś piłkę kupujemy na głowę, czy coś? Arbu, arbu, arbuza?
Piłkę? A nie balon?
Bo, o, to, no to w sumie jest też pomysł.
Taśma dwustronna extra strong. Yy, wypadałoby jeszcze rękawiczki.
Ty no stary, ja ci powiem, tak wiesz, teraz troszeczkę odbiegając od tematu, to fajnie by się nadało do reklamy takiej, wiesz, sklepu budowlanego. Pasuje ci, pasuje ci właśnie tak teraz taśma, taśma extra strong.
Eee,
<laughs>
Twoje żarciki na dzisiaj to już...
Dobrze jest. A czego jeszcze szukamy? <clears throat>
Rękawiczek, rękawiczek, żeby od tyłu jak będę wisieć, znaczy ja będę wisieć, manekin będzie wisieć, to żeby myśleli, że to naprawdę ja wiszę.
No.
No bo to musi naprawdę przypominać.
Okej, okej. No tak, żeby sobie coś tam wisiało, jakieś rączki luźne.
No tak.
Dobra, okej.
Może leci stąd. No dobra, to co mamy? Lina, na której zawisie manekin. E...
Ty zawiśniesz na niej. Ja musiałem do wanny wchodzić, a ty nie możesz zawisnąć na linię na chwilę? Ja musiałem być w wannie pod... No dobra, może nie pod prądem, ale musiałem tam wytrzymać. A ty nie możesz zawisnąć na chwilę na linię?
No ja tego nie skomentuję, Adam. E, taśmy klejące dwustronne, drucik, żeby przymocować buty, rękawiczki, myślę, że te rękawiczki łykną, że mam rękawiczki ubrane?
Ja myślę, że, że łykną, że takie nosisz na co dzień, bo ty często jak idziesz, jak idziesz w ogrodzie pracować, to takie nosisz.
To muszę w nich chodzić.
Więc jest okej, oni łykną na pewno.
Ja nigdy w ogrodzie nie pracuję, Adam.
Dobra, nie udawaj już, przecież ostatnio wyrywałeś chwasty. Dobra, tłumacz dalej, no. Tutaj te deski. Deseczki są ok.
No i deski, no ale co z rękawicami? Rękawice są nieautentyczne.
No to co było?
Muszę w nich chodzić, ale po co?
Tak?
Wcześniej, przed, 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 przed... Z...
Stary, ale myślisz, że ktoś po prostu będzie teraz reagował przez to, jakie są rękawice? Czy przez to, że po prostu skoczyłeś przez balkon i wisisz na linie? Ktoś nawet nie zwróci uwagi na te rękawice. Tak to, okej, spojrzy, nie, on ma rękawice jakieś inne, taki kamuś się nosi. Mi się wydaje, że tak nie pomyśli. Dobra.
Wejdzie czy nie wejdzie?
<laughs> Będzie tam wystawało, no co no. Pa. Uwaga, zamkniemy.
No i widzisz.
Pomieścił, no. To jest jednak garbusik, tak?
No i co? Wydaje mi się, że trzeba będzie jakąś piłę.
<laughs> No faktycznie. Widziałeś? Siłą perswazji to ogarnąłeś.
Bo piła nie będzie potrzebna, takie gówno sprzedają w Castoramie. Stary, to, to się łamie.
No ale to jest taka łatka, żebyś sobie tylko dało, żeby było ładnie po przekonnej, czy żebyś sobie, nie wiem, jakiś płotek z tego zbudował.
Dobrze, e, trzeba ustalić wysokość, tak? Czy mniej więcej w ten sposób? Dotąd, tak?
No.
Myślisz, że dam radę tak normalnie?
No dasz radę normalnie.
Jak Jackie Chan?
No, dawaj. Dasz radę jeszcze raz, dawaj.
No, nie byłbym taki pewny. Spróbuj ty.
Spróbuję, no.
W tym miejscu, no.
Poczekaj, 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 boję się o telefon. Spróbuję, no.
Nie, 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 nie w tym miejscu, w tym.
W tym miejscu.
No. No i gdzie? To nie jest to miejsce, stary.
Gdzie to było to miejsce? Pokaż się. No patrz, widzisz? Ide- patrz, idealnie na twojej głowie. Widzisz? O, patrz, pokażę kamerą. Pach.
Ale w drugą stronę. No dobra, no nieważne. Jest okej. Chyba że bardziej w tą. Bardziej tak.
No to chyba, że tak. No. Będzie dobrze, będzie dobrze.
Nie. Nie no, nie, nie jest. Jest źle.
Je, jest okej, no na centymetry, milimetry już nie będziemy się bawić.
No dobra, ale żeby ten manekin nie wyglądał jak jakiś k***a.
Będzie dobrze, nie denerwuj się.
Nóżki.
Przymiarkę.
No to dawaj.
Okej, uwaga.
Przymierz.
Gdzieś w tym miejscu.
No to łam.
W tym miejscu.
No dobra, no to są ręce. Tu będzie... E, pa, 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 pa.
Tu tułów twój, twój cały, tak?
No tak, tylko musi być chyba bluza z kapturem, nie?
Że można było balonika wsadzić.
No niekoniecznie balonika, możemy reklamówki tam powsadzać, tylko po prostu, żeby było wypełnione, rozumiesz, o co chodzi?
Ale to po prostu tyłem tym i tak będziesz.
No tak, no ale mu musimy czymś przykryć to, rozumiesz?
Wisiała. A jak ty chcesz to zrobić, że co, że nagle oni wszyscy będą w salonie, tak a ty spadniesz?
Tak, no, a ja nagle spadnę. Albo ty wyjdziesz po prostu i już wiszę.
Ja powiem, że wisisz.
Już jest spodnie, kurwa.
Wiesz, że to będzie znowu przykry prank. No powiem ci szczerze, nawet podobnie jesteś.
No na pewno, mocno, mocno podobny.
Buciki dołożymy tutaj jakaś główeczkę, okej, no kapturek tyłem jesteś.
Tylko żeby nikt nie wszedł, bo jak teraz wejdzie ktoś, to będzie przypał.
Spokojnie, oni po co oni tu będą wchodzić?
Ktoś idzie. E, nie można!
Nie teraz! Teraz nie wchodź na razie!
Mówiłem od razu.
Ale co oni teraz nagle chcą tutaj wchodzić do góry? Przecież nigdy ich tutaj nie korciło.
Widzisz? Nie chcą mi wpuścić do pokoju.
Właśnie to?
Co?
Właśnie to do garderoby?
Schowaj to, no. Dobra, zamknięte jest, Adam, już ich nie wejdzie.
Dobrze, teraz ostatnie dwie nóżki. Z powrotem mamy sobowtóra, ciebie. I co?
No i co? Trzeba dopasować bluzę, nie? To jest moja ulubiona.
Trzeba cię ubrać? No nie sądziłem, że wiesz, dotrwam z tobą do tego wieku, że będą się cię ubierać.
Trzeba mnie ubrać.
Wcale. Może sam się ubierzesz.
Stary, to po co były nam w ogóle te patyki?
Eee, To był twój pomysł.
Nie, to nie był mój pomysł. Co ty to wymyśliłeś?
Nie, z patykami to był twój pomysł.
To był twój pomysł.
Patyki to był twój pomysł, żeby wziąć patyki i Ja mówię...
No może i tak, ale ty tu powiedziałeś, że patyki jakieś potrzebne, będą jakieś kije.
Ja mówię kije od szczotki, a, a to...
No a kije od szczotki, a po co kije od szczotki?
Ale to ty...
Skoro to...
A kto na to wpadł tutaj?
A co to za różnica? Czy kije od szczotki?
Mogłeś tam pomyśleć? Dobra, inaczej jesteś pomysłodawcą filmu, to powinieneś go sam zrealizować od początku do końca, tak? Ja ci pomagam, więc proszę mnie nie obwiniać.
Kije sobie wymyślił.
Dobrze, no to ci tutaj tego kija wsadzę, jak coś zaraz już w środku miał zaraz, którego wybierz sobie, którego dopasować ci.
No dobrze. Dobra, wiemy, że kije były niepotrzebne, w każdym razie e, trzeba jakoś połączyć teraz buty. E, połączyć mój tułów, <laughs> bo...
To będzie najtrudniejsze. Ojej, co się stało?
<laughs>
Słuchaj, to będzie śmieszne, jak na przykład oni wyjdą, a akurat tułów ci odpadnie i nogi ci odpadną. Już Wiolka tak w ogóle zemdleje.
No dobrze, trzeba połączyć ten, e, trzeba połączyć, e, no i ręce trzeba zrobić.
Tułów z... No to mamy rękawiczki, rękawiczki to wiesz tam jednorazówkami popychamy będzie.
Powiem ci tak, brakuje tylko nóg i jednej ręki.
<laughs> No i tak jest dobrze odwzorowany.
Wydaje mi się, że w ciemności y, chwila, chwila po prostu w jakiej oni będą, no nie zwrócą na to uwagi, czy to jest idealne.
Bardziej się przejmą tym, że to jednak człowiek wisi, jest lina na szyi, bo to będzie widać. No wiesz, główny punkt, na którym zwrócą swój wzrok, no to będzie lina, nie? I człowiek. Człowiek wisi, a tym bardziej jeszcze kamuś wisi.
Ale stary, w moim wzroście, nie?
No tak.
No bo bym się na pewno wydłużył, nie? Jakbym wisiał. Czyli by było mi więcej.
No i widzisz, kolegę masz w końcu, znalazłeś partnera idealnego. <laughs> No twarz troszeczkę nieciekawa, ale...
No dobra. No ale i tak będzie wisiał od tyłu.
Ale mimo wszystko i tak podobny.
Twoje buty, tak?
No, moje buciki. Dobra, jakby co to wiesz. Nie domyślam się, nie spojrzę w taki sposób. No zobacz, jak to dobrze wygląda.
Weź, weź stań z tym, od tyłu.
Tu?
Bardziej musisz podnieść. No dobra, nie całuj, tylko podnieś. No dobra, na, szczerze, na pierwszy rzut oka bym się nie zorientował.
Dobrze, co? Ja też tak sobie stanę teraz, o. Ktoś będzie myślał, że stąd stoję. Pach, przedstawiam wam nowego kamusia, który zaraz zawisi.
Ale mam piękną twarz.
No znaczy, kurde, ty ci troszeczkę upiększyliśmy akurat.
Widzę, że już mi linę założyłeś. Nie no, może najpierw ukryjmy do garderoby pana Wisielca i zróbmy teatrzyk, co?
Kurde. Chciałem sprawdzić już, jak będziesz wisiał, nie?
Nie, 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 musimy zrobić najpierw teatrzyk, że...
Dobra, to kamuś do, do tego, do garderoby, szybko chodź. Chodź do garderoby. Taś, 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 taś. No co się obijasz, chodź. No. To na to. <laughs> Wygląda jakby serio teraz, jakby tak, wiesz, jeszcze głowę wziąć, nie? Jest całkowicie. <laughs> Widzisz, jakby ktoś leżał.
Chcesz kawkę?
Nie, chyba nie chcę.
Co ty taki zmarnowany?
Ja nie nagrywam daily.
Jak dzisiaj nie nagrywasz?
Jak to? Przecież my nie mamy filmu na zapas.
Stary, czemu znowu pranka robisz?
No nie nagrywam, po prostu.
Dobra, przestań robić prank, tylko nagrywamy.
Ja tak na poważnie, co dzisiaj nagrywamy?
Nic.
<laughs> Stary, znowu pranka robisz, znowu nie wiem, że kończysz nagrywanie?
Nie, nic nie nagrywamy.
Ale ty się cały czas powtarzasz.
Ale nie masz siły, tak? Po prostu, tak? O to ci chodzi?
Nie, nie chcę już nagrywać.
Przestań.
Dobra, skończ sobie dzisiaj i powiedz, co nagrywamy.
No to dobrze, no to my...
Ale przecież to jest kiepski youtuber, tam się przejmujecie. Jak on nie nagra, to my nagramy.
Dobra, zamknij mordę. No to dobra, no to my nagramy dzisiaj za ciebie.
Wiesz co, jak dzisiaj, jak dzisiaj nie chcesz też odpocząć, to daj mi kamerę, ja zrobię odcinek za ciebie i wiesz, i ci pomogę po prostu.
Ale co ci się stało? Czemu ty taki przymulony jesteś?
Przestań. No wiem, to nie wiem.
Nic mi się nie stało, po prostu życie nie jest takie, jakie powinno
To spłacz się jeszcze.
No, my, my rozumiemy, że na Dominikanie to wszystko fajnie, nie tam kolorowe.
Życie nigdy... Życie nigdy nie będzie takie, jakie powinno być.
Jeszcze się to spłacz.
Jak to nie?
Życie nie jest piękne, życie jest szare i czarne.
Na Dominikanie było pięknie.
Ale życie jest piękne nawet tutaj, co ty mówisz, stary.
No.
Trzeba w najmniejszych rzeczach nawet widzieć.
Słuchaj, widział Karaiby. Wiedział, co to jest piękne życie. Wrócił do Polski, no to co
Dobra.
Tak.
się dziwi.
Dobra.
Jeszcze może Jack, Jacka Sparrowa może jeszcze spotkał na
Tak.
Ale y, wszystko siedzi w głowie i piękność tego wszystkiego też siedzi w głowie, więc jeżeli my dla siebie,
Karaibach.
Czyli w Polsce nie będziesz szczęśliwy.
my, my dla siebie jesteśmy piękni, no to wszystko, co jest dookoła, jest też git.
Ale słuchaj, dam rozwiązanie. Możemy wszyscy się przeprowadzić na Karaiby i każdy będzie szczęśliwy.
To nie chodzi o Karaiby, tu chodzi po prostu o to, że ja nie jestem szczęśliwym człowiekiem.
No to ja
Ten rekord, myślałem, myślałem, że ten rekord da mi jakieś szczęście, a
Ale co, nie lubisz nagrywać?
Może zamiast to...
jest pięć dni przed rekordem i wiem, że mi nie da. I nie mam po prostu celu w życiu już. Jaki ja, jaki ja mam mieć cel?
Jaki masz plan? Przecież mamy plany po, po tym wszystkim.
Cele, cele ustala się na nowo, możesz sobie nowe cele obrać. Celem może być, żebyś, nie wiem, żebyś jutro wstał i był, był zdrowy albo coś, nie wiem, coś takiego sobie.
A jak nie chciałbym jutro wstać?
O!
No to możesz jutro sobie cały dzień Netflixa oglądać.
To, to byłby chyba jeden wybór, dobrze.
Łukasz, co się stało?
Łukasz, powiedz, o co chodzi, znaczy, że wiesz, ja też się chujowo czuję psychicznie, też nie mam ochoty na życie.
Co się z tobą nie tak? Co się stało?
Może po prostu powiedz mi o swoich problemach, ja ci powiem o moich i wiesz, sobie jakoś poradzimy.
Nie wiem, nie chcę, nie chcę z wami rozmawiać.
To to lepiej nie... Ale dlaczego? Ale co się stało? Coś, coś się stało w rodzinie, coś ten, no porozmawiaj.
Nic się w rodzinie nie stało, wszystko w porządku.
No jak się nie stało, coś się musiało stać. No powiedz mi.
No właśnie nic się nie stało, po prostu już nie czuję radości. Żadnej.
Łukasz, ja też nie czuję radości w życiu.
Ale no, ale no, mm, słuchaj, możemy, zróbmy ostatnie te pięć, jak mieliśmy taki cel. No i tak naprawdę nie musisz nagrywać dalej.
Łukasz, wiesz, ja też nie czuję radości w życiu, też już mnie nic nie cieszy i, i żyję jakoś, no po prostu, wiesz, no co, co mam robić, nie?
Wiesz o tym. Skończymy to po prostu i tyle z YouTube'em.
Ojeju, dzidzia załamana. Z jakiego powodu jest niby teraz załamana?
Nie...
To ci się znowu w tej głowie uroiło.
Słuchaj, wytrwaj jeszcze te pięć dni, a po...
Bo jeśli, jeśli nie masz celu w życiu, to...
Z jakim cel gadacie? Boże, no to już go męczy. Patrz, ile on jest już w ogóle na YouTubie. Nikt cię do tego już nie zmusza.
Jeśli nie masz celu w życiu, po prostu...
Przetrwaj jeszcze te pięć dni. Ale powiedz, o co o to chodzi? Chodzi o te YouTube i w ogóle i te srete te te?
Stary, miałeś tyle czasu przerwy, mogłeś sobie zresetować głowę i w ogóle. I widzisz, może jedynie szczęście, nie masz szczęścia w nagrywaniu, tylko szczęście masz w czymś innym, czyli nie, nie powinieneś nagrywać, tak?
A tam się czułeś szczęśliwy? Gdzie byłeś?
Też nie.
A co ci myśli?
Ja wiem, czemu on jest taki smutny.
Bo przyjechałeś.
To raz, a dwa, że ma... Włosy, włosy mu odrosły i czarne oczy.
Dobra, wy... dajcie mu może samemu chwilę odetchnąć sobie, a nie wystoicie nad nim jak taki super.
No, odejdę. A jakbyś potrzebował mojej pomocy, to wiesz, możesz na mnie liczyć.
I co? Wszyscy poszli, co?
No czemu ty się tak cieszysz?
Śmieję się z po prostu swojego nieszczęścia. Od początku wiesz, że nie przepadałem za tobą, nie? Chyba to jest oczywiste, starczy. I przepraszam za to, nie? Ale wiesz, co najchętniej bym zrobił w tej chwili?
Co?
Napluł na ciebie. Ale że dam ci spokój, bo widzę, że się potykasz.
Trener, co to wpierdalasz?
A o co ci chodzi, stary?
Stary, on jest smutny, coś jest z nim nie tak, ty siedzisz i go poniżasz. To jest nie w porządku.
No, bo jest do poniżania, chłopie. Życzę mu jak najgorzej.
Stary, on ci daje jeść, on cię wyciągnął z ulicy. I poczekaj, poczekaj, on ci dał fame, dzięki temu możesz zarabiać, tak?
Ale... Chłopie, no to jak on się nie czuje szczęśliwy, blik do mnie. Ja to inwestuję, inwestycja w krypto i lecimy z tym, a nie.
Dobra, możecie skończyć i nade mną się nie ten, nie, nie pastwić?
Rafał, odejdź od niego, daj mu spokój.
Pas, ja się dopiero mogę się nad tobą pastwić jak chcesz, szmaciarzu.
Rafał, odejdź od niego. Rafał, odejdź od niego. Rafał.
No dobra, to co, bierzemy pana kolegę i zrzucamy go z y, balkonu. Znaczy ja go zrzucę, a ty będziesz musiał wziąć kamerę i jakoś inteligentnie ich sprowadzić y, do salonu, a w międzyczasie ja go powoli spuszczę.
No dobra, okej, tylko pamiętaj, żebyś musiał się dobrze schować i dobrze zawiązać, bo mimo wszystko ktoś może przybiec do góry, żeby cię odwiązać.
I w... Weźmiesz kamerę do ręki?
No wezmę, wezmę wtedy. No będę z ukrycia ich nagrywał.
No dobra.
Nie, no będę musiał ja nagrywać mimo wszystko.
Ja pana delikatnego e, spuszczę po prostu z balkonu. Powolutku.
A ja wezmę ich do salonu.
A ty weźmiesz ich do salonu. Po, obejrzycie sobie jakiś film czy cokolwiek innego.
A co tam trener ci gadał?
Co trener gadał?
No.
No, że ogólnie życzy mi wszystkiego co najgorsze, w tym śmierci.
No, czyli tradycyjnie.
No, chciał, żebym umarł.
Nie przejmuję się tym, co trener mówi nawet. Dobra, ogólnie to musimy pogadać o tym.
Wiesz, że ja mam co robić, nie?
No wiem, ale stary, zobacz, nie mamy...
Zamknij mordę, mów!
Nie mamy filmu, nie mamy filmu i trzeba pogadać o tym, czemu on się tak zachowuje.
Kończymy daily.
No nie kończymy daily.
Nie wiem, on ma jakąś może te...
No tak.
Kamerzysta, tak?
Nie kończymy, że... Ale może ma kryzys wieku średniego.
Mo... No bez przesady, kryzys.
Coś takiego. Ma depresję. Ja wiesz, że on jest trochę zamknięty w sobie.
Wszystko było okej, a...
On czegoś tam nie mówi, coś się stało, ale on czegoś nam nie mówi.
Ej, poczekaj, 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 cicho!
Może, nie wiem, on ma jakiś kryzys czy coś.
Cicho.
Co?
Czy wy...
Nie, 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 proszę nie! Niemożliwe!
No otwórz te drzwi, stary, otwórz te drzwi! Pociągnij je mocno!
Nie, co jest grane?
O, o, no otwórz te drzwi tutaj! Jak dookoła! Dobra, chodź tam!
Co jest grane? Ja... Boże! Ludzie, no!
O nie, co? O! Co?
Ała! Ała! Wywaliłem się! Ała!
Cicho jeszcze, cicho.
Co jest grane? Co?
No, stary!
Nie! Nie! Ała, nie! Jeszcze się wywaliłem! What the fuck? Ty, co to jest? Co to? On wisi?
Stary,
Już mu nie pomożemy, już mu nie pomożemy, no trudno. Już mu nie pomożemy.
Jak nie pomożemy?
No nie pomożemy mu. Już mu nie pomożesz, nie ściągniesz go! Nie ściągniesz go, dzwoń po pogotowie, no czy tam po policję. Akt zgonu trzeba spisać. Akt zgonu trzeba spisać. <laughs>
Ty śmieciu żałosny.
No weź, no weź, no do mnie tak, no weź.
Bawi cię to?
<laughs>
co się dzieje?
Co się z nią stało?
Modli się, czasami...
Wal go! Wal go! Bierzemy go! Bierzemy go na
O, to jest piękne, podoba mi się to bieganie z kamerą dzisiaj normalnie na boso jeszcze. Pa, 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 pa. O! Ale ślisko!
Na glebę go, na glebę! Na glebę, łap go, łapcie go, łapcie go!
Jak mogłeś mi to zrobić?
Nie, nie ma gdzie uciec, nie ma gdzie uciec. Dobra, ale...
Ty chuju jebany!
Wracaj do filmu! Gnido, no!
Ej, bo zaraz to serio tu będziesz tym <laughs> martwy.
Dobra.
Ty sobie myślisz, że to jest kurwa śmieszne?
Tu, tu się walnij w głowę, tu się puknij w łeb! Tu! Człowieku! Jak to wygląda?
Jak kamuś!
Ty to zrobiłeś z nim?
Ja, jak kamuś. Ja...
Planowałeś to, ty kamerę
Co to jest
Y...
trzymałeś.
kurwa? Myślisz, że to jest kurwa śmieszne?
Człowieku!
Nie, ja nie myślę w tym momencie.
No kurwa nie myśleliście, takie rzeczy się kurwa nie robi!
Serce mi stanęło, zawału mało nie dostałem. Człowieku, widziałeś jak to wygląda?
Jesteś kurwa chory! Wiesz co, film kurwa filmami, ale takie rzeczy się nie robi!
Wow.
Realistycznie zbyt to zrobiliście. Za bardzo realistyczne to było. To jest zbyt dobrze zrobione, tak?
E.
Ja to jeden mam fartę, bo podbiegłem, złapałem, chciałem go podnieść do dziury, żeby się nie dusił, a tu patrzę, a tu noża tam do dziury widziałem, a to
Jeszcze to... Jeszcze, jeszcze ma tą bluzę. Bo je...
<laughs> No czyli prank, prank dobrze, dobrze wyszedł jednak.
Frajerze najgorszy śmieci. Fałszywy. Nie, nie, to planowaliście to...
No to też piąteczka musi być, no za takiego, za wykonanie.
No, za wykonanie tylko, ale tylko za wykonanie, tylko za wykonanie.
Trener.
Szczerze, w tej chwili żałuję, że to był prank.
No wyszło dobrze, nie?
W tej chwili żałuję.
No takie, takie reakcje nie spodziewałem.
A wtedy by ci nie wysłał pieniędzy.
Tak czy siak by wysłał.
Tak czy siak by wysłał.
<laughs>
Ojcu, jeden!
Dobra, to co? Możesz zakończyć odcinek, tak?
Takim akcentem Dredziarz zakończ ten odcinek.
Nie, nic nie będę zakończał.
No to zakończ ten odcinek, push.
Jestem załamany.
Także zostawcie teraz tą łapkę w górę na dole.
Dobra, jak możesz już zakończyć, nie, dobra, jak możesz już zakończyć, to lepiej ja zakończę. E, dziękuję za oglądanie, nie róbcie takich rzeczy. To, co e, dzisiaj zrobili, e, jest naprawdę bardzo słabym zagraniem i tak się nie robi po prostu. To jest brak godności i szacunku do nas, ale no, mam nadzieję, że film wam się spodobał, że miło oglądaliście ten odcinek. I dziękuję za oglądanie.
Może nie, nie w miłej wibracji w ogóle nie było jego vibe'u, ale, ale będzie.
Ale zostawcie łapkę w górę. Tak, ale zostawcie łapkę w górę.
Kiedyś będzie.
Mhm, no kiedyś, kiedyś tak.
Kiedyś tak.
Pozdro. <laughs>